No dla nas piękne święta. Zaczęły się może nieciekawie, bo w niedzielę w autokarze 8 godzin, ale dziś mamy poniedziałek i nie był to dla nas lany poniedziałek, tylko my mamy 3 punkty, bo po to przyjechaliśmy i chwała, wielkie gratulacje dla chłopaków, chociaż pierwsza połowa była taka, jakbyśmy za dużo zjedli na śniadanie wielkanocne, bo byliśmy troszeczkę ospali. Dostaliśmy bramkę, gdzieś nie byliśmy sobą, bo plan był troszeczkę inny, ale całe szczęście odrobiliśmy straty i po przerwie gra wyglądała zupełnie inaczej. No i tak się w ogólnym rozrachunku ułożyło, że zrobiliśmy jeszcze 2 bramki, wygraliśmy 3-1, chociaż było gorąco, bo było strzałów i z jednej, i z drugiej strony. No my z tego co pamiętam 7 strzałów celnych, Jagiellonia bodajże 4, ale mieli groźne sytuacje, bo to jest mistrz Polski, jakby nie było, i drużyna, która dalej walczy o mistrzostwo i dla nich był to też ważny mecz, jak dla nas, ale football jest piękny, że tutaj przed meczem faworyci są postrzegani jako zwycięzcy, prawda, czy stuprocentowi, czy nie, ale my dzisiaj tutaj pokazaliśmy się z dobrej strony, przede wszystkim zagraliśmy skutecznie i daliśmy dużo energii. Szkoda, że to zwycięstwo jest okupione kontuzjami, ale zobaczymy, bo dziś jeszcze za wcześnie, bo możemy stracić 2 zawodników, ale tak to bywa, że nie kalkulujemy, gramy odważnie w tych momentach i takie rzeczy się mogą przytrafić i zobaczymy, co dalej. Jeszcze daleka droga przed nami, bo tak jak wspomniałem, tu gratulacje dla chłopaków za 3 punkty, ale jeszcze tych punktów nam brakuje i mamy następne mecze i tu musimy dalej ciężko pracować, żeby te punkty zdobywać, bo wiemy, jaki jest nasz cel, a jeszcze tego celu nie osiągnęliśmy.